No i zjeżdżamy z góry. Zalesione mocno, więc mało co widać. Przy takiej pogodzie to prawie że nic. No i zobaczcie te czarne chmury, to są spaliny z kominów.
Jak to kadrujesz później, nie? Wycinasz chyba.
Aha. O, teraz patrzcie, nie, może nie widzicie, ale naprzeciwko nas są kominy i z kominów pucha dym. Elektrociepłownia Bełchatów. I tam jakbyśmy zjeżdżali do tych kominów, do tej elektrowni, to tam jest tak zwany słod, jest jezioro, które chłodzi te wszystkie prądnice, nieprądnice, woda, która tam jest potrzebna. Ale to tam daleko jest, tam nie dojedziemy.
Dzisiaj tam
O, dzisiaj tam nie dojedziemy. W sumie na ten słod można by było jechać. Nawet tam ryby łowią, z tego co wiem, tylko nie wiem, czy już zakaz połowu, kiedyś by było można. No i spadamy w dół. W uszach też już zaczyna <laughs> się robić zmiany. Ciśnienie skacze. Ciśnienie skacze. Zobaczcie tam, zobaczcie. Chociaż mówię, że nie ma powiększeń, także ciężko coś tak zrobić, żebyście więcej widzieli.
No, kominy. Teraz jest to widać dobrze. Zobaczcie sobie, o. Także, o kurde, jak przetyka w uszach. Pięknie. Ale no nie zbliżę wam tego, więc to w oddali to tam niewiele co widzicie na pewno. Dobra. No tak to wygląda. No i wyjeżdżamy już praktycznie. Przyjedziemy kiedy indziej, więcej pokażę. Może tam na tą elektrociepłownię, kopalnię kleszczów. Zobaczymy. Do następnego spotkania. Trzymajcie się. Jesteśmy pod pomnikiem upamiętniającym 60. rocznicę powstania Armii Krajowej. Pomnik powstał w 2000 roku w pamięci pomordowanym przez <clears throat> Wehrmacht. W dniach 3-4 września. Zobaczcie, żołnierze. I tutaj bohaterom, żołnierzom polskim i ofiarom 25. rocznica najazdu. Dobra. Jesteśmy w miejscowości, w mieście Kamieńsk.
O, zobaczcie, czarne ciuki umiotają. No, dwa, dobra. Dzięki. No i lecimy dalej. Teraz jestem pod kościołem. Zobaczcie kościół w Kamieńsku. O, jakiś jest ślub. Akurat. No właśnie. Tam jest dom parafialny.
Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Tajemnica wiary. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli.
Także Zobaczcie, jaka wieża. O! Teraz robimy obchód dookoła kościoła. <clears throat> Także widać, kościół nie jest taki mały, tylko wieżę ma porządną. Zobaczcie, z tej strony. Dobrze. Tutaj mamy świętych. Postumenty. O. Znacie ten motyw z ostatnich kapliczek. Tam podejrzewam, że też jest jakiś dom parafialny, który jest opuszczony. Stary budynek. Zaraz zobaczymy. Zobaczcie sobie. No jest opuszczone wszystko, także tam było WC. No ale już nie jest to używane. Tu mamy Tojtoja. Dosyć duży jest ten kościół, tylko że od frontu to wygląda, że jest taki mały, niby taka wieża, nie? Jest duża wieża, która tak wygląda, jakby to był wąski, mały kościół, a on jest duży. A tu macie dom parafialny. Tu mamy boczne wejście. Chrzcielnica.
Jest to kościół świętego apostołów Piotra i Pawła.
Oraz najmniejszych, a też prosiliśmy Chrystusa, który był pośrednim Chrystusa. Dziś oraz dzieci, które wybrały życie w nawiązaniu do dobrej rodziny, niech doczekają się wnuków. Tak także, aby u schyłku swych lat przeszli do życia błogosławionych
Dobra. Idziemy dalej. <clears throat> Także tutaj w Kamieńsku w 1939 początek się działo. Trochę żołnierzy poległo 39 naszych żołnierzy. Zobaczcie, jaki ten frontal jest piękny. I to by było wszystko dzisiaj. To, co pokazałem Wam, kościół, pomniki dwa w miejscowości Kamieńsk. Do następnego spotkania.